Siemano, witam Was na kanale One More Bite z pięknej, słonecznej Anglii, z mojego wędkarskiego tripa. Tym razem przygotowałem dla Was łowienie w marginie. Myślę, że będzie to bardzo ciekawa odskocznia od tego, co dzieje się w Polsce. Margin to linia przy samej krzakach. Jak widzicie, jest tutaj od razu bardzo głęboko. Myślę, że powinniśmy złowić sporą ilość ryb, dlatego nie przedłużając, idę szykować towar i widzimy się wkrótce. Okej, Przemek, powiedz nam w ogóle, gdzie dzisiaj jesteśmy, jak będziemy łowić, jak się tutaj łowi. Opowiedz trochę o tym łowisku, bo pewnie je znasz bardzo dobrze.
Tak, tutaj to jest Decoy Lake. Tu są, mamy te paski takie, tak zwane. Są przepiękne te paski. Jest tu każda ryba, leszcz, brzana, jazie, leszcze, karpie, karasie. To praktycznie wszystka mieszana ryba jest. E, jeśli chodzi o specyficzność tego łowiska, nie jest za głębokie, jest maksymalnie dwa metry. Bardzo wysokie marginy, gdzie się przepięknie to łapie, e, jeśli chodzi o marginy. Do tego piękna linia jest e, środek, jeśli ktoś potrafi, chce sobie połapać na, nie wiem, obojętnie, czy na koszyczek, czy metodą, jest fajna sprawa. Pod drugą stroną, tak, mieliście okazję.
Tak, myślę, że łapanie metodą pod drugą stronę to świetna zabawa, nie?
Tak.
Gdy te ryby biorą ci praktycznie.
No, tu nie jest daleki rzut, bo to jest około trzydziestu do trzydziestu pięciu metrów, gdzie można naprawdę wykonać fajny rzut. Można sobie połapać po drugą stronę, można pobawić się potem pod marginę.
Tak, tak.
Tak samo przepiękną, podejrzewam, że będziesz miał piękną zabawę, jeśli chodzi o tyczkę. Jeśli dojdziesz do tych kilku punktów, o których rozmawialiśmy, jak tu mniej więcej e, zaatakować te marginy, to uwierz mi, będziesz miał fajną zabawę.
Okej, opowiesz mi trochę o przynętach i zanętach, jakich używa się tutaj głównie do nęcenia marginów przy użyciu tyczki?
Ja powiem tak, jeśli chodzi o marginy, tutaj jak ja łapię, to ja łapię czystą mieszanką. W większości dziewięćdziesiąt procent mojego łapania jest czysta zanęta, ale co robię? Dodaję na przykład, jeśli łapię metodą, dodaję na metodę czysty pelet.
Okej, czyli troszeczkę peletu też, ale jednak skupiasz się głównie na nęceniu ryb zanętą.
Ale tak, tak, zanęta. Chodzi o...
Jak byś zrobił to przy tyczce?
Przy tyczce podałbym, pierw bym zaczął na przykład z, z kubka, malutkiego kubka, delikatnie. Sprawdzam, co się dzieje w ogóle, bo tu jest dużo też drobnicy. Też trzeba uważać na to, że jeśli byś podał robaki, to możesz mieć tak, że łapiesz płotki, jakieś oklejki, jakieś tam, różne są tu ryby. I jeśli byś miał z tym jeszcze problem, zwiększyć haczyk, czternastki na dwunastkę, a nawet i dziesiątkę, założyć cztery robaki.
Bardziej selektywną przynętę i spróbować łowić większe ryby.
Dokładnie. I być stabilnym. Nic więcej. Czekać, czekać. Te ryby jak wejdą, to będziesz miał konkretny strzał i, i te ryby będą brały. Nie wolno też tu, wiesz, od razu na samym początku nęcić dużo. Ja zawsze zaczynam bardzo delikatnie, a stopniowo zwiększać. Ryby ci powiedzą, będziesz widział, jeśli będziesz miał obcierki, to znaczy, że masz dużo ryb. Musisz wtedy podać duży kubek, ściągnąć się do dna, postawić zestaw i czekać.
I czekać.
Proste.
Dobra, ja idę uszykować towar. Dziękuję, Przemek, za Twoje porady. Mam nadzieję, że połapiemy sobie dzisiaj pięknych ryb.
Dzięki. No, naprawdę będziesz zadowolony. A ja lecę na swoje stanowisko.
Pokażę Wam teraz, jaki towar uszykowałem na dzisiejsze łapanie. W doborze towaru pomógł mi Przemek. Powiedział, żebym uszykował głównie robaki, także są piękne czerwone magoty. Uszykowałem również pelet dwa milimetry. Jasną zanętę, to również będzie podstawa mojego nęcenia. No i pelety sześć i osiem milimetrów. Jednak skupię się dzisiaj głównie na używaniu zanęty i robaków. Zestaw, którego będę używał podczas dzisiejszej sesji, składa się, zaczniemy od dołu. Haczyk numer czternaście, dziesięciocentymetrowy przypon z żyłki zero osiemnaście, śruciny numer osiem, jest ich tutaj sześć sztuk skupione przy pętelce. Typowo marginowy spławik z grubą antenką, mocny. Guma, jest to guma o przedziale pracy osiemnaście dwadzieścia, czyli stosunkowo gruba. No, jest to po prostu mocny sprzęt na karpie z margina. Przejdę teraz do wstępnego nęcenia mojego łowiska. Z racji, że na haczyk będę używał głównie robaków, dlatego na, sam, na same dno mojego kubka wpada mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu robaków. Resztę dobijam sobie bardzo mocno domoczoną zanętą, która będzie bardzo ciężka, zrobi chmurę, ale y, mimo wszystko będzie fajnie dolegała do dna. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Ja wyjeżdżam i zaczynamy łapanie. Jak widzicie, mam właśnie pierwszą rybę dzisiejszego dnia. No ale na przynęcie, jak widzicie, białe robaki w czerwonym kolorze. Piękny, myślę, około trzykilogramowy karp. Ja teraz podaję kolejny kubek zanęty i liczę na kolejnego.
Ok, jak, wi- jak widzicie, uszykowałem sobie właśnie teraz krótszą linię. Ryb jest tutaj naprawdę na grubo, na płyciutkiej wodzie. Pływają tutaj naprawdę wielkie karpie. Ja pierdzielę, naprawdę piękny widok.
Lochy ładne, nie? Oj, branie masz.
Mamy branie. Nie trwało to długo, jak mogliście zauważyć. <laughs> Pewnie zmieściliśmy się w mniej niż dwie minuty. Z całą akcją z gruntowaniem.
Ale widzisz teraz sam, jak, jak ważne jest czasami podjęcie decyzji, żeby po prostu y, zmienić łowisko, przygruntować się, a efekty od razu są widoczne, nie?
Okay, jak widzieliście, szykuję linię od razu na kolejny wjazd, także od razu rzuciłem jej tam kulkę zanęty. Dzisiejszego dnia ta zanęta naprawdę robi robotę. Co prawda teraz przerzuciłem z robaków się na kukurydzę, żeby selekcjonować te największe ryby. Jednak ten wcale nie był aż tak wielki. <laughs> Kukurydza na haczyk i lecimy po kolejnego.
Jak widzicie, nowa linia cały czas pali. Wchodzą tutaj piękne karpie, widać im dosłownie ogony. Także ja ją wypuszczam. Tą rybą będziemy się z Wami żegnać. Dzięki wielkie, Przemek, za pomoc.
Nie ma problemu. Mam nadzieję, że na ile mogłem, tyle pomogłem. Tak się nas nie pożegnały ryby angielskie.
Nagrałeś, nagrałeś to?
Co, w szoku, nie?
Ale to była akcja.
Pomachał tobie na koniec, nie?
Nagrałeś tego karpia, jak wyskakuje?
Mam wszystko nagrane.
Kurwa, ale zakończenie. Dobra.
Trzymaj się, łobuzie. Ale dobrze pojechał, ty.